Na jakiej płaszczyźnie powinni współpracować samorządowcy, naukowcy i sektor biznesu, aby odnieść sukces gospodarczy? Na to pytanie po raz kolejny próbowali odpowiedzieć uczestnicy Kujawsko-Pomorskiego Forum Innowacji, Nauki, Biznesu i Samorządu. To konferencja promująca regionalny potencjał naukowy, innowacyjny oraz współpracę biznesową. Tematem wiodącym tegorocznego spotkania była idea Smart City.
Po raz pierwszy temu tematowi poświęcamy tyle miejsca. Państwo na pewno widzicie, że tego rodzaju konferencje odbywają się przede wszystkim w dużych miastach. Łódź, Wrocław, Warszawa, Trójmiasto. My postanowiliśmy porozmawiać o tym, że wdrażanie tej koncepcji inteligentnego miasta może sprawnie, a może nawet sprawniej niż w tych dużych miastach, realizować się w mniejszych ośrodkach. Stąd chcemy przenieść tę dyskusję właśnie do mniejszego ośrodka, jakim jest Toruń, bo właśnie mniejsze miasta często sprawniej realizują te koncepcje, pomysły i szybciej stają się inteligentniejsze.
Smart City to koncepcja urbanistyczna, która zakłada rozwój obszarów miejskich w oparciu o nowoczesne technologie.
Smart City to jest miasto, które no, działa ekologicznie, działa w, w, w zrównoważonym rozwoju, stosuje proekologiczne rozwiązania transportowe, zbiera i utylizuje odpady. Dla niego odpad to jest surowiec, a poza tym no, dąży do tego, żeby jak najmniej odpadów było. Smart City to jest również miasto cyfrowe, to jest miasto, które ma systemy I C T, a więc to są miasta, które, no, my ma, to jest nasze wyzwanie, to jest nasza przyszłość, nie można inaczej postępować. Planeta Ziemia się zmienia, coraz to więcej ludzi mieszka w, miast, w miastach i y, oczywiście y, stan środowiska naturalnego w miastach no, y, się troszeczkę poprawia, ale w większości jednak y, na świecie no, no, będziemy coraz to więcej ludzi mieli i musimy dbać o to wszystko i właśnie tu jest koncepcja Smart City, idea Smart City i są różne koncepcje wdrożeniowe i nie zawsze trzeba dużych pieniążków, żeby coś zmienić, bo wystarczy na przykład zmienić częstotliwość kursowania tramwajów, ograniczyć transport prywatny, zmienić przystanki. Również no, no, to są takie rzeczy, które można działać bezkosztowo, nie, niewielkie koszty. No i oczywiście zieleń, zieleń, zieleń. W tej chwili dostosowanie do zmian klimatu, musimy skończyć z betonozą, zmieniać nasze środowisko, zadrzewiać.
Droga do bycia smart jest otwarta dla wszystkich ośrodków, większych i mniejszych, również dla Torunia, który już rozpoczął działania w tym kierunku.
Musimy zacząć oczywiście od początku, czyli jesteśmy aktualnie w trakcie inwentaryzacji tego, co posiadamy na, na stole.
Pewnie jak każde miasto, jak każdy samorząd mamy dużo ciekawych aplikacji o większej bądź mniejszej użyteczności. I musimy zrobić taką sobie inwentaryzację, zobaczyć, co do czego służy, czy mieszkańcy z tego korzystają, czy my z tego korzystamy, czy są narzędzia aktywne, no i o ich, ocenić ich przydatność. Z tego rozsyp-, tych rozsypanych puzli musimy ułożyć jakąś układankę, a następnie poszukać narzędzi, właściwie zainwestować w narzędzia, które pozwolą nam to zintegrować. Bo myślę, że dzisiaj cały świat zmierza do integracji pewnych narzędzi, pewnych rozwiązań informatycznych, tak żeby to było efektywne po prostu. A kolejnym krokiem na podstawie tego będziemy budować rzeczy, które będą służyły mieszkańcom. Jest to karta mieszkańca, która właściwie dzisiaj na wejściu ma, ogranicza się do rozwiązań w zakresie M Z K, jednakże jest to dla nas bardzo dobra podstawa, żeby stworzyć kartę mieszkańca, która będzie umożliwiała załatwianie innych ważnych bądź mniej ważnych, ale ciekawych tematów. Jakby na tej bazie chcemy oprzeć portal mieszkańca, gdzie możemy się zalogować, podejrzeć kwestie podatkowe, podejrzeć eventy kulturalne, zobaczyć, jakie są imprezy sportowe, zarezerwować boisko, po prostu żeby mieć jedno miejsce, gdzie mieszkaniec Torunia może załatwić wszystko. I to jest nasz plan taki długoletni, ambitny, ale wykonalny.
Nowoczesną technologią, która może być używana w Smart City, aby poprawić jakość życia mieszkańców, jest niewątpliwie sztuczna inteligencja. Dzięki jej zastosowaniu możliwe jest usprawnienie i optymalizacja wszystkich elementów struktury miejskiej, takich jak środki transportu, infrastruktura, usługi społeczne i edukacja.
W przypadku Smart City myślę, że jest wiele obszarów w zakresie ułatwienia życia codziennego, funkcjonowania, ale to są te, także różne inne obszary, jak medycyna, zdrowie, opieka, także edukacja, szereg innych elementów bardzo istotnych do tego, żeby wesprzeć nas w tym codziennym funkcjonowaniu.
Podstawą inteligentnych miast jest także zapewnienie mieszkańcom bezpieczeństwa energetycznego. Tu z pomocą przychodzą wyspecjalizowane firmy oferujące alternatywne źródła energii.
Energia wiatrowa w Polsce już się pojawia oczywiście, ale jest coraz bardziej powszechna energia wodorowa także. Wodór, który jest w pewnym sensie jednak cały czas problematyczny za jego związki związane z w zależności jak magazynować go, jak go także w pewnym sensie pozyskiwać i tak dalej, i tak dalej. To są tematy, na które musimy sobie rzeczywiście odpowiedzieć w dzisiejszych czasach i rzeczywiście wydaje mi się, że po odpowiedzi, po zebraniu odpowiedniej grupy nie tylko naukowców, ale i przedsiębiorców, to jest potrzebna, tak prawdę mówiąc, masowa pomoc wszystkich nas, wzajemnie uzupełniając się. Myślę, że będziemy w stanie rzeczywiście te technologie, ale także technologie jądrowe, o za chwilkę także, myślę, że będziemy w stanie rozwijać te technologie, no żeby rzeczywiście zaspokajać nasze potrzeby.
Idea Smart City zyskuje coraz więcej zwolenników, wciąż jednak potrzebna jest edukacja i informacja o korzyściach bycia smart.
Nie unikniemy technologii w miastach.
Pytanie, w jaki sposób te technologie są wprowadzane, dla kogo pojawiają się korzyści przy wprowadzaniu tych technologii. Czy to są korzyści tylko i wyłącznie dla biznesu czy, i dla dostawców tych technologii, czy to są realne korzyści dla mieszkańców? I muszę tutaj powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy, dlatego że odbiór społeczny, jeżeli chodzi o zaawansowane technologie, jest taki dosyć negatywny. Technologie, zbieranie danych w ludziach pojawia się wtedy bardzo duży niepokój, co z tymi danymi będzie, będzie zrobione, w jaki sposób one będą przetwarzane. Natomiast ci sami ludzie nie do końca zdają sobie sprawę, że zostawiają dane warte miliony w sieci. I wtedy nie zastanawiają się, co z nimi się będzie działo. Wszyscy narzekają, że aplikacje, telefony nas śledzą, ale mimo wszystko klikają, lajkują, wyszukują informacje. Więc kluczowe tutaj jest zapewnienie po pierwsze bezpieczeństwa dla tych danych i edukacja ludzi w tym zakresie, w jaki sposób te dane są przetwarzane, co miasto może z nimi zrobić i jak to się realnie przełoży na korzyści dla mieszkańców.
Oprócz idei Smart City debaty forum skupione były także wokół tematu żywności i jej jakości oraz zdrowia, a także dalszych możliwości rozwoju województwa, na przykład w oparciu o branżę kosmiczną.
Komisja Europejska od samorządu województwa kujawsko-pomorskiego jako podmiotu, który zarządza funduszami unijnymi, wymaga, aby samorząd województwa aktywnie poszukiwał nowych specjalizacji w województwie. Wiadomo, jest tych kilka, które sobie zdefiniowaliśmy i które są oczywiste, typu na przykład przetwórstwo, zdrowa żywność, prawda? To są nasze, to są nasze atuty naszego regionu. Ale komisja mówi, nie spoczywajcie na laurach, szukajcie nowych obszarów. I, i to jest właśnie odpowiedź na to oczekiwanie komisji.
Polska, a szczególnie nasz region, ma bardzo duży potencjał intelektualny ludzi, którzy tu zdobywają wiedzę i edukację.
Nie mamy często świadomości, iż wielu naukowców, szczególnie młodych ludzi, pracuje w technologiach, nad technologiami kosmicznymi. One nie tylko dotyczą sztucznej inteligencji, ale też badań materiałowych, konstrukcyjnych, robotyzacji. Mamy bardzo wielu fantastycznych ludzi, którzy właśnie nad takimi projektami pracują, a są często zaangażowani przez duże firmy już międzynarodowe, które zajmują się eksploracją kosmosu. Stąd te technologie są tak ważne, bo można na nich po prostu dobrze zarobić, ale też wdrażają, Przygotowują do wdrożeń w innych obszarach te rozwiązania. Nie mielibyśmy teflonu, gdyby nie loty w kosmos i bardzo wielu wynalazków, łącznie z telefonią komórkową, komunikacją, współczesnym rozwojem cyfryzacji, gdyby nie potrzeby zgłoszone przez tę branżę. Więc rozwijamy się i w tym obszarze i to jest bardzo cenne.
Branża kosmiczna jest niewątpliwie branżą opierającą się na innowacjach i nowoczesnych technologiach i to jest podstawa, aby myśleć o tej dziedzinie jako inteligentnej specjalizacji regionu.
Bardzo dynamicznie i poważnie się rozwija. Mówią o tym liczby, chociażby kwestia finansów lokowanych w tej branży, czy też zysków. Liczba obiektów wysyłanych w kosmos też tutaj nam potwierdza, jak ważna jest ta branża. Natomiast czy ona może stać się inteligentną specjalizacją regionu, no to zależy od pogłębionej analizy. Tak naprawdę musimy się skupić tutaj na badaniach, na rozpracowaniu tego tematu właśnie pod kątem znalezienia tych, tego potencjału dla wzmocnienia konkurencyjności gospodarki województwa.
Wpisanie branży kosmicznej jako inteligentnej specjalizacji otwiera także drogę do unijnych funduszy.
Branża kosmiczna nie jest inteligentną specjalizacją naszego województwa, więc to już jest bariera taka formalna w aplikowaniu ośrodku, ośrodki, które są do dyspozycji regionu i warto by było tą dyskusję dzisiaj na, na tym panelu rozpocząć. No, te starania, żeby jednak może rozszerzyć o, o tą branżę, tą inteligentną specjalizację naszego województwa, bo mamy ku temu potencjał.
Zaplecze, w którym mogą rozwijać się firmy z branży innowacyjnych technologii, w tym branży kosmicznej, także już jest.
Przede wszystkim mamy ekosystem wspierania tego typu projektów biznesowych. To jest inkubator przedsiębiorczości, który pomaga na, no, na totalnie takiej pierwszej fazie, od, gdzie, gdzie jest pomysł, gdzie jeszcze jest strach przed, przed wejściem, gdzie nie ma środków, nie ma klientów, ale, ale jakby daje przede wszystkim taką możliwość, żeby spróbować, żeby nie tracić tego potencjału, żeby te pomysły nie były w szufladach, na papierach, ale żeby je zacząć realizować. Mamy Toruński Inkubator Technologiczny, który pomaga już na, na takim innym, innym etapie, ale przede wszystkim mamy też infrastrukturę w postaci Toruń Space Labs, infrastrukturę technologiczną, które te firmy mogą po prostu w fajnym, takim mniej kosztowym modelu wykorzystywać.
To właśnie dzięki Fundacji Przedsiębiorczy Toruń spółka Cilium Engineering, działająca w branży kosmicznej, rozwinęła skrzydła i podbiła rynki nie tylko europejskie, ale i światowe. Swoje projekty badawczo-rozwojowe realizuje przy wykorzystaniu infrastruktury Toruń Space Labs, gdzie spółka ma nie tylko swoją główną siedzibę, ale również zaplecze laboratoryjne.
Ja już od kilkunastu lat jestem związany z Toruniem, czy to akademicko, czy potem właśnie biznesowo. Odnajduję się tutaj doskonale ze względu na to, że bardzo mamy silną kadrę akademicką w, w Toruniu i mamy świetne wsparcie po stronie inkubacyjnej, po stronie biznesowej. Tak jak dzisiaj było przedstawiane na panelu dyskusyjnym, Cała ścieżka w zasadzie od pomysłu aż po realizację tego pomysłu, potem wejście na rynek komercyjny. Mamy w tym w pełnym zakresie wsparcie z, z rozmaitych instytucji w regionie.
Obecnie największym wyzwaniem dla branży kosmicznej jest specjalizacja firm w obserwacji śmieci kosmicznych. To nisza, która nie jest jeszcze do końca zagospodarowana, a która zapewnia bezpieczeństwo satelitów dostarczających nam produktów i usług.
Chociażby dbanie o bezpieczeństwo satelitów, które się znajdują i, i, i funkcjonują pod kątem chociażby map geodezyjnych czy nawigacji satelitarnej. Tych, tych satelit naprawdę są tysiące, a śmieci, które poruszają się z bardzo dużą prędkością kilku tysięcy kilometrów na godzinę, są w stanie skutecznie albo zniszczyć, uszkodzić, bądź nawet unieszkodliwić całkowicie potencjalnie takie, taką satelitę.
Forum było także okazją do nagrodzenia osób bądź firm, które swoją działalnością wyróżniają się na tle innych. Podczas inauguracji monokryształami profesora Jana Czochralskiego uhonorowani zostali doktor Paweł Tomaszewski z Wrocławia oraz firma z Bydgoszczy.
Co roku postanowiliśmy wspólnie z kapitułą, że będziemy nagradzać jednego uczonego, naukowca, który zasłużył się swoją postawą, swoimi opracowaniami na temat Czochralskiego albo popularyzował imię Czochralskiego. A drugie to jest firma. No i może to być uczelnia, może być to jednostka, w każdym bądź razie akademicka. A w tym roku postanowiliśmy wyróżnić firmę, która produkuje panele fotowoltaiczne nowej generacji, gdzie właśnie monokryształ Czochralskiego jest wykorzystany, no bo jakżeż można by było inaczej. Jest to firma z Bydgoszczy, Hanplast, no, bardzo nowoczesna, jedna z najnowszych na świecie i bardzo się cieszę, że do niej trafia ta nagroda z tego względu, że te, te panele najnowszej generacji będą produkowane dla Polski i, i są produkowane w najnowszej fabryce w Bydgoszczy. Także bardzo się z tego cieszę, że pan profesor Tomasze, doktor Tomaszewski, przepraszam, z Wrocławia, czochralista, który opisał Czochralskiego od zelówek aż po paznokcie, bym powiedział, od paznokcia aż po sznurówki. Olbrzymią książkę napisał. Na jego podstawie powstał scenariusz filmu o Czochralskim, emitowany przez telewizję. No i w tej chwili przymierzany jest Film poświęcony życiu Czochralskiego, pełnometrażowy film. Także jestem, jestem przekonany, że będzie to bardzo interesujące dzieło.
Podczas forum poznaliśmy także laureatów konkursu Liderzy Innowacji Pomorza i Kujaw. Jednym z celów jest promowanie i wyróżnienie przedsiębiorstw z województwa kujawsko-pomorskiego bazujących na wiedzy, innowacji oraz nowoczesnych technologiach.
To już jest szesnasta edycja konkursu Liderzy Innowacji Pomorza i Kujaw i w tym roku już po raz drugi pobiliśmy rekord zgłoszeń, było ich ponad sześćdziesiąt, więc no, myślę, że tak, jak najbardziej tych firm innowacyjnych w regionie przybywa.
Konkurs ma charakter otwarty, a udział w nim mogą wziąć uczestnicy mający swą siedzibę, filię lub oddział na terenie województwa kujawsko-pomorskiego.